Jak wiecie, udało nam się uzbierać na samochód 7247 zł. Auto takie, które potrzebujemy, kosztuje 300 tysięcy batów, a na 7 osób, a większe dla całej rodziny 700 tysięcy batów. Więc chociaż na to, żeby się połowa rodziny zmieściła, to 300 tysięcy batów. Ale niestety na chwilę obecną nie sądzę, że uda nam się uzbierać resztę. I te pieniądze tak leżą i czekają. A transport przydałby się nam teraz. Kiedyś jeszcze w przyszłości patrzyłam na to, żeby zakupić może tuktuka. Z tym, że przygotowanie nowego tuktuka zajmuje około 2 miesiące i kosztuje około 10 tysięcy złotych, 6 tysięcy za motor, 4 tysiące za taką prostą klatkę tuktukową. Ale dzisiaj wpadłam na pomysł, a co jeśli zapytam kogoś, kto już ma takie tuktuki, czy nie sprzedał nam by właśnie czegoś takiego. No i poszłam do pana Czaja. Pan Czaj wynajmował mi kiedyś motor i zapytałam, czy nie ma czegoś na sprzedaż. Okazuje się, że ma 3 tuktuki na sprzedaż. Jeden 30 tysięcy batów, jeden 40 tysięcy batów, a jeden 65 tysięcy batów. Ten za 65 tysięcy ma bagażnik, jest bardzo fajnie przystosowany, bezpieczny. Poszłam do domu, przeliczyłam 7247 zł. Czy to nam wystarczy? Dosłownie brakuje nam 4000 batów, które po prostu wezmę z innej puli. Oddam motocykl, który wynajmuję. Miesięczny koszt motocykla to 4000 batów. Oddam ten motocykl i kupujemy tuktuka. Tu już widzicie sklep pana Czaja. I tutaj macie ten właśnie, co tutaj widzicie, to jest za 40 tysięcy batów. Tamten czarny mniejszy za 30 tysięcy batów. Hello! A ten jest za 65 tysięcy batów. Idę teraz do pana Czaja ubić biznes.
นี่ สวัสดีครับ
Sawadika, sabai di mai?
Change oil, check everything, cleaning and full catering.
Okej.
Update everything now.
Okej. Tak właśnie wygląda. Pan Czaj mi teraz jeszcze pokaże wszystko, jak to działa.
Now, I cleaning.
Aha.
Full tank, นะ working นะ Everything working นะ Let me put นี่นะ Working, you see.
Yeah, oh, wow. Yes. Yeah. Aha. Yes.
And like working.
Yeah.
And you see behind, behind, behind same. Yeah, working. Light working.
Yes.
Okej, excellent.
You can make more. Look like
To jest książeczka, którą przy zakupie motoru czy samochodu musi być. Zielona książeczka.
because I before new, but I open already and need no money.
Pan mi właśnie... Okej. Wypisał mi rachunek, widzicie, na motocykl 65 tysięcy bahtów. Jeszcze oczywiście potrzebne są hełmy. Tutaj macie rachunek, który zapłaciłam. Dzisiaj płacę 50 tysięcy, bo tyle mi wypłacił bankomat. A do 15 grudnia mam zapłacić jeszcze 15 tysięcy. Wszystko jest. Pan mi tu liczy hełmy dla dzieci. Jestem właścicielem tuktuka.
And you take you what have one more key because when you your key everything same.
Kochani, nasz pierwszy tuk-tuk.
Tada! Jest super.
Kupiliśmy tuktuka. O, sorry.
Wow! Wow! Antoinette, no!
Ziggy, to jest twoje miejsce. Zobacz, tam z tyłu.
Wait, can I try it?
Specjalne.
I wanna go. Why is his seat there?
Because he always goes there. Do you like it?
Yeah. Yeah. I feel like I'm gonna just go like, Mama, I can do this.
And in the back there are helmets for you. Tam z tyłu są dla was hełmy na jutro.
Mommy, I feel like I'm just gonna go like, eh.
Tu na wszystkie torby, plecaki będzie miejsce. Także dzieci są zadowolone z zakupu tuk-tuk. Teraz sobie tam patrzą na hełmy. Będą przymierzać.
Wow, it fits you. I'm literally fitting it. Whoa, I took this off.